W dzisiejszym odcinku przeniesiemy się do świata klocków, które będziemy musieli rozwalać. Dodatkowo będziemy mogli kupić lepsze młoty i jeszcze sobie kupimy jakieś tam zwierzaki za robuxy, więc oczywiście oglądajcie ten film do końca, a ja was zapraszam do oglądania. Także siemaneczko, z tej strony Roksek, no i słuchajcie, dzisiaj jak już słyszeliście, będziemy rozwalać naprawdę duże bloki. Aktualnie jesteśmy na pierwszym świecie, no i on nie jest jakiś duży, mamy kilka bloków. Ej, ale widzicie, co tu jest? Czy to jest przycisk subskrybuj? Ej, naprawdę to on jest, dobra, to słuchajcie, wiecie, co musimy zrobić? Musimy go rozwalić. Więc słuchajcie, każdy z was bierze, co tam ma przy sobie i po prostu klika ten przycisk, ja go rozwalam, no jazda, dobra. Jak widzicie, dostałem klocki, mam 3 klocki aktualnie. No i musimy rozwalać właśnie te klocki tutaj, żeby dostawać więcej klocków. Nieważne, co ja właśnie powiedziałem. Po prostu wiecie, musimy rozwalać klocki, potem je możemy sprzedawać. No i będziemy zarabiać kasę, więc całkiem spoko. Ja już sobie, słuchajcie, 11 nazbierałem, więc jazda, sprzedajemy to. I tam mamy shop, więc lecimy sobie sprawdzić, co możemy sobie kupić. Okej, mamy dwie opcje, mamy backpack i hammery. Dobra, ja sobie wezmę może jakiegoś hammera lepszego. 100 kasy potrzebuję, ej, serio tak dużo? No to kupmy sobie może na start za 100 robuxów 2000 klocków. I teraz słuchajcie, nie musimy kupować tego, nie musimy kupować tego, nawet tego nie musimy. Po prostu kupujemy sobie ten, o, za 10. Dobra, jeszcze jakiś backpack, czy nas stać? Nie stać mi teraz na backpacka. O nie, najgorzej. Ej, jakiś chest tu jest, dobra, dawajcie, bijemy go. Okej? Ło, dostałem 3000 kasy. Weź sobie jakiegoś backpacka może kupmy za 3000. Okej, myślę, że to będzie spoko. Za 2000. No i słuchajcie, jeszcze to mamy jakieś pety chyba, więc sprawdźmy, po ile one są. Pierwszy pet kosztuje 1000, dobra, bierzemy go. Uwaga, uwaga, proszę, żeby to było coś dobrego. Mamy kamana, o nie, najgorzej, najgorsza rzecz mi wyleciała, nie, nie wierzę. Okej, ona daje boosta razy 0,3 i 1% eksplozji, czy tam rozwalania. Ej, chyba to jest dobre, nie jestem pewien. Ale słuchajcie, no chyba tak, więc jazda, niszczymy teraz. No teraz już po 10 dostajemy. Ej, a co to jest? Czy tutaj mamy kolejną mapę? Aha, za 40 tysięcy możemy lecieć na kolejną mapę. Ej, tu też sobie zaraz polecimy. Mamy 170 klocków, chyba to jest dobre. Nie wiem, czy to jest jakieś mega dobre. Nie no, 1000 kasy dostałem, słuchajcie, to jest bardzo dobre. Ale słuchajcie, no powiedziałem, że jeszcze coś sobie zrobimy, więc sobie kupimy dzisiaj peta za robuxy. Może nawet więcej, zobaczymy, jak dobre one będą. 300 robuxów, no 250 robuxów, dobra, mamy jednego mityka, otwieramy. Jasno, otwieramy mityka za 300, no 250 robuxów, co ja mówię. Okej, no i mamy, i co nam wyleci teraz? Proszę, żeby to było coś dobrego. A, przecież to jest tylko jedna rzecz, ale dobra, żeby to było dobre. Okej, jakie to ma staty? To ma takie, a to ma... Jakie to ma staty dobre, co jest? Dobra, bierzemy to oczywiście. Okej, mamy teraz dwa założone, ale on jest dobry, ten Disco Shark. Dobra, lecimy tam nawalać. Okej, a możemy sobie jeszcze jednego peta wziąć? Możemy jeszcze jednego. Ej, dobra, to ja sobie zaraz kupię jeszcze jednego. Okej, no słuchajcie, powiedziałem, że kupujemy, no to kupujemy jeszcze jednego tego peta. Jasno, będziemy mieli dwa takie pety, to jest chyba dobre. Miejmy nadzieję, że to jest dobre, a nie tutaj, nie wiem, jakie tutaj będą jeszcze lepsze. No, zobaczymy, zaraz się to otwieramy i uwaga, okej, mamy. Dobra, teraz będzie boost, naprawdę dobry boost będzie. Ja sobie oczywiście jeszcze sprzedam, zobaczymy, ile dostanę, bo myślę, że już naprawdę może być dużo. Okej, więc sprzedajemy.
8000 kasy mam, co jest? Dobra, lecimy, słuchajcie, lecimy sobie tam kupić coś. Dobra, bierzemy ten za 8, o jest za 8000, dobra, bierzemy 15 damage on ma. Okej, gdzie tu są jakieś lepsze, może jakiś niebieski rozwalimy? Jazda, czemu nie? Rozwalmy ten niebieski. Okej, rozwalamy, a, serio tak się zrobiło? Nie, nie wiem, dobra, już to szybko, słuchajcie, rozwalamy. Ile dostaniemy tego? Co jest, prawie cały ten, dostałem cały pasek, co się właśnie stało? Dobra, sprzedajemy to. 19 tysięcy, nie, ale to jest dobre. Okej, kupujemy ostatni młot, jaki mamy dostępny i teraz, słuchajcie, będziemy musieli iść chyba na kolejną mapę. Więc to będzie ciekawie, ja sobie już zaraz pozbieram. Potrzebujemy 40 tysięcy kasy, to jest mnóstwo kasy. A słuchajcie, zanim tam jeszcze pójdziemy, to ja bym sobie sprawdził, co dają te pety. Co dają pety za 30 tysięcy, czy one są dobre? Okej, skipujemy. Mamy rera, dobra, to jest chyba całkiem dobrze. 11% i jakie on ma staty? 0,8, no dobra, w porównaniu do tych, które już w ogóle levele nabijają, ja sobie dam takie, to on jest słaby, ale ten już jest słabszy, więc dobra, bierzemy to. Okej, sprzedajemy, no i słuchajcie, bierzemy tego. Ej, ale on jest fajny też, fajne są te pety w ogóle, to wszystko jest takie pikselowe, to jest kozackie w tym. Ej, a co to jest? Czy to jest boss fight? Dobra, to jest boss? Ej, gdzie jest ten boss? No lecimy na klepę z nim, jazda. Lecimy pobić tego bossa, gdzie on jest? Tu go nie ma, dobra, tu mamy skrzynię, ej, to ja sobie możemy rozwalę. Okej, darmowe 7000, no to chętnie przygarnę. Dobra, ale dawaj, lecimy na tego bossa, tylko, no ja tu nie wiem skoczyć, jestem słaby mega w parkura. Okej, dobra, jesteśmy prawie, jeszcze tutaj do góry, no, o, jeszcze jedna skrzynia, dobra, rozwalamy ją. Spoko, teraz jakieś gemy, diamenty coś, nie wiem co to jest. Ej, no gdzie jest ten boss? A, serio, czy to się naprawdę otwiera za 14 minut? O dobra, tu potem sobie tutaj wrócimy. Na razie, słuchajcie, lecimy jeszcze tutaj, sobie zbierzemy. 8000 mam, no trochę muszę pozbierać na następny świat. 40 tysięcy potrzebuję. Mamy 50 tysięcy, dobra, jazda, kupujemy kolejny świat, jazda. Okej, no i mamy, słuchajcie, trzy, naprawdę wsiedliśmy do rakiety. Okej, dobra, odlatujemy w kosmos. Co jest, dobra, odlatujemy. Ale kozak to wygląda, słuchajcie. Jak to kozacko wygląda i lecimy, jazda, polecieliśmy. Okej, co? A, aha, okej, dobra, nie wnikam. Czy naprawdę zginąłem? <laughs> Co się stało właśnie? Co się właśnie stało? Ej, dobra, jesteśmy na tym świecie, nie ogarniałem, co się to stało. Co to jest? Combinate Pets? Ej, to w ogóle było na spawnie i... Aha, 5 ich musimy mieć, dobra, ogarniam. Ale to jest, słuchajcie, drogie mega, żeby tak skombinować. Okej, skrzynia, bierzemy. 10 tysięcy, dzięki, dzięki. Okej, mamy też tutaj jajko za 800 tysięcy, jakie drogie. To jest teleport. 900 tysięcy na kolejną mapę, no to nieźle. Ja, słuchajcie, to tyle nie będę zbierał. Jazda, rozwalamy. Ile to tutaj ma życia teraz, o kurde. Czy mi starczy, jak ja to rozwalę? Myślę, że powinno mi starczyć, słuchajcie, na kolejny młot jakiś dobry. Okej, mamy fulla, więc sprzedajemy. Mamy 100 tysięcy prawie. Ile kosztuje kolejny młot? Na 90 tysięcy, jazda, bierzemy. On jest 2 razy lepszy, słuchajcie. Ale on będzie teraz potężny.
Ale on teraz będzie potężny, jazda. Rozwalamy nim, czemu nie? Jazda, lecimy, 1000 HP tutaj to ma, no i słuchajcie, my to mamy na 20 strzałów. Takie dwa mi dają full plecak, nie, ja nie wierzę w to. Okej, jazda, kupujemy sobie jeszcze lepszy plecak, taki też za 80 tysięcy jest jakiś. Jest akurat za 80 tysięcy, jazda, kupujemy. No i słuchajcie, jeszcze uznałem, że warto sobie kupić ostatniego peta za robuxy tego trzeciego, żeby mieć cały team normalnie. Okej, mamy cały team, ale ten team jest, słuchajcie, dobry. On jest mega dobry, naprawdę, on jest tak dobry. Więc jazda, lecimy na pierwszy świat, no już drugi praktycznie. No i teraz, słuchajcie, będziemy naprawdę dużo dostawać. Okej, no słuchajcie, mam pełny backpack, 10 tysięcy, ile my za to kasy dostaniemy? Okej, 480 tysięcy, ile ja kasy dostałem? Co jest, ile kasy? Dobra, co ja teraz mogę kupić za to? Przecież teraz będziemy stać najlepszy młot, dobra, zbieramy na niego 550 tysięcy. Okej, jazda, Skyhammer, patrzcie, ten ma w ogóle 50, ten ma 250, okej, kupiony. Ile ja potrzebuję teraz na kolejną mapę? Ile teraz, słuchajcie, potrzebuję na kolejną mapę? 900 tysięcy, to jazda, zbieramy to. Ile my mamy kasy? Dobra, kupujemy, słuchajcie, teraz sobie jajko. Ciekawe, co dostaniemy. Ultra rare! Jaka jest za to szansa? 3%! Dobra, jaki on jest dobry. A, on jest dalej słabszy od tych, naprawdę jest dalej słabszy, no to okej, dobra, nie wnikamy. Lecimy, słuchajcie, na... A, nie stać mnie, no to super. Okej, mamy to, lecimy teraz, słuchajcie, na kolejną mapę, jazda 900 tysięcy. Okej, no słuchajcie, mamy nową mapę, mamy jakąś pustynię, co to? Czy to naprawdę kosztuje 500 diamentów? To jest jakaś burza piaskowa zaraz będzie, co tu się odwala? Co tu się odwala, słuchajcie, co to za miejsce w ogóle? Dobra, nawalamy, to 17 tysięcy życia to ma, ale to jest dobre. Co się stało? Nie wiem, jakaś burza piaskowa tu jest. Co tu się odwala? Nie, nie wierzę w to. Ej, w ogóle, gdzie to prowadzi? Idziemy tam, jazda, idziemy tam, co tam jest? A ser portal. Mamy młot za 2 miliony kasy, ale on jest dobry, słuchajcie, on bije 750. Okej, testujemy go, jazda, ile on bije teraz? Jak ten pasek leci? Co jest, jaki speed, jak to szybko leci? No to słuchajcie, chyba sobie na nim skończymy dzisiejszy odcinek. No ja sobie jeszcze tutaj rozwalę, bo to naprawdę jest OP. Okej, sprzedajmy sobie, no milion kasy mam, no słuchajcie, mógłbym jeszcze więcej zbierać. No ale dzisiaj to skończymy. Jak chcecie, nie wiem, kolejny odcinek z tej gierki, to napiszcie właśnie w komentarzu. No i jeszcze jak was nie ma na Discordzie, to polecam sobie tam wbić, bo też tam czasem jestem. Dodatkowo wpadajcie też na Instagrama do grupy koksowej, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!